Jeśli chodzi o przejęcie Lotosu przez Orlen, wciąż zbyt mało wiemy o konkretnych takich technicznych szczegółach samej, samej transakcji i całej procedury z tym związanej, dotyczącej zarówno rynku hurtowego, detalicznego, petrochemii. To są wszystko zbyt skomplikowane sprawy, aby jednoznacznie dało się na to odpowiedzieć bez znajomości właśnie takich szczegółów. Roboczo możemy założyć, że kierowcy będą tą grupą, która będzie mogła na tym zyskać, bo taki jest cel tej, tej fuzji, czy tak jest ona przedstawiana szeroko w mediach przez, przez samych zainteresowanych. Chodzi o wzmożenie siły nabywczej Orlenu na rynkach międzynarodowych, o większą jakby możliwość pozyskiwania taniej ropy i co za tym idzie niższego kosztu tankowania dla kierowców. Natomiast, jak powiedzieliśmy, tutaj cały czas wszystko rozbija się o to, jak zostaną dokładnie zrealizowane te, te wytyczne, jak szybko i, i z czym uda się lub nie uda się przy tym, przy tym procesie uporać. Orlen jest koncernem obecnym, zwłaszcza na rynku detalicznym, zarówno na rynku litewskim, niemieckim, czeskim, także to są, to są miejsca, gdzie ta obecność z całą pewnością, tak przynajmniej wskazują na to, na to informacje płynące z koncernu, będzie chciał tą obecność wzmacniać, podkreślać, w jakiś sposób no, tą świadomość marki Orlen budować także na rynkach zagranicznych. Jeśli chodzi o rynek polski, no musimy rozpatrywać to na, na kilku płaszczyznach. Z jednej strony segmentu rafineryjnego, drugiej strony dystrybucji paliw, hurtu, a także rynku, rynku detalicznego, czyli tego, co widzimy my jako kierowcy po prostu stacji paliw i, i ich otoczenia. Każdy z tych segmentów w jakiś sposób no, musi zostać dotknięty przez, przez te zmiany związane właśnie z wytycznymi Komisji Europejskiej. I kiedy tak naprawdę poznamy całą listę tego, jak Orlen się do tych wytycznych odnosi, co zamierza i w jakim czasie zrobić, wtedy będziemy mogli dopiero taką panoramę nakreślać. Z całą pewnością będzie to zmiana o dużym znaczeniu dla, dla rynku, dla, dla sił rynkowych. Natomiast myślę, że kierowcy wyjdą z tej zmiany w jakiś sposób no bez uszczerbku, a nawet z korzyścią prawdopodobnie.